I oczywiście siemanko widzowie, z tej strony Kebus. Dzisiaj pokażę wam w sumie całkiem ciekawą inwestycję związaną ze Sztokholmem, e, bo tak przeglądałem sobie rynek i natrafiłem na tą naklejkę i po krótszej analizie wydaje mi się serio ciekawą opcją, więc ją wam dzisiaj przedstawię. Ja oczywiście zapraszam was na stronę SkinsMonkey, gdzie swoje skiny wymienicie. E, no i tutaj z moim kodem lub po prostu z reflinku w opisie e, fajne bonusy, bo klikacie sobie odbierz bonus, e, no i powyżej stu dolarów pięć dolków darmowe jest dla was oraz bonus do depozytu trzydzieści pięć procent, także naprawdę warto korzystać, dodatkowo masa skinów e, oraz masa fajnych craftów, także polecam na stronę zerkać, e, zresztą poradnik jak je wyłapywać jest na kanale. E, dzisiaj przechodzimy sobie do naprawdę ciekawej inwestycji ze Sztokholmu, e, więc ja już może wpiszę Sztokholm i dlaczego ta inwestycja jest ciekawa e, i dlaczego uważam ją za naprawdę dobrą inwestycję. Więc może najpierw wyłonimy, jaki to przedmiot, e, a szczerze, żeby przedmiot znaleźć, nie trzeba się dużo nagłowić. Kliknijmy jeszcze raz. I jest to Fleet. E, Generalnie, dlaczego Fleet wydaje się całkiem spoko inwestycją? Już tłumaczę. Już tłumaczę, dlaczego Fleet wydaje się całkiem spoko inwestycją. E, wpisujemy sobie Liquipedia. Wchodzimy na Liquipedię, wchodzimy na European R M R, R M R, e, OK. No i wchodzimy sobie i widzimy takich Virtusów, nie? Do not qualify to the major. Oni odpadli, ich nie ma. X, wykreśleni, nie. I teraz tak. Virtusów nie ma. Przypominam, Paryż jest to ostatni major z C S G O. W C S dwa będzie najprawdopodobniej być może nowy koncept, nie musi być. W każdym razie każde następne naklejki już będą, oprócz Paryża, będą, e, z C S A dwa. Czyli w pewnym sensie jest to naklejka wyjątkowa. Druga rzecz, która jest bardzo dużym plusem tej inwestycji, to jest ilość. E, to jest właśnie ilość wystawiona na rynku. Pewnie po tym filmie się zwiększy, znając życie, ale ilość jest naprawdę dobra. I cena. Cena adekwatna do ilości też jest, kurczę, zadowalająca. Wiadomo, że naklejka trochę podrosła ostatnimi czasy, zwłaszcza że Virtusi byli na, na, na fali, e, wiadomo, odpadli jeszcze z Paryża, więc, e, gdzieś tam ludzie pewnie chcieli to kupować. No ale zobaczcie, jaka, jakie jest rozstrzelenie, jeżeli chodzi o buy ordery, wy to możecie za trzy dychy kupić. E, a ta naklejka w perspektywie czasu, e, ma naprawdę szansę mieć i ma naprawdę szansę bytu i to nawet nie chodzi o popyt na tą naklejkę, bo wiadomo, Fleet, ja człowieku nie wiem, kto to jest, to jest jakiś chłopek, ja bym go one v one rozpykał. E, no bo jak już wszyscy wiemy, jestem najlepszym snajperem w C S ie, nie? No ale to mam nadzieję, że, że już wszyscy wiedzą. E, więc generalnie no tego chłopka bym pewnie rozpykał. E, no ale w każdym razie, wiesz, nikt nie wie, kto to jest, albo wiedzą jacyś super fani Virtusów. E, no ale generalnie nie ma na niego jakoś super popytu, e, co jakby, okej, nie dziwię się, o może tak. Są bardziej atrakcyjni gracze, jeżeli chodzi o jakieś tam naklejki.
Ale tutaj głównie mierzymy w ilość. E, celujemy w ilość, dlatego że po prostu wtedy będzie można łatwo manipulować, jeżeli nawet będziemy mieli pięć takich naklejek. Więc tutaj pod tym względem. E, I dodatkowo co bym chciał jeszcze dodać, że e, Virtusi nie są w tej najtańszej kapsułce, czyli nie są w kapsułce legend, której jest najwięcej, e, tylko są w kapsułkach kandydatów, którzy rzeczywiście mają też potencjał jako sama kapsułka, e, jako sama, jaka, <laughs> jako, jako kapsułka sama w sobie, także tutaj też warto to zaznaczyć. No i takie są moje punkty, jeżeli o to chodzi. Mam nadzieję, że wam się podobało. Chcieliście, żebym e, dawał też otwarte inwestycje właśnie na kanał, nie tylko dla wspierających, więc daję. I serio uważam, że to jest dobra inwestycja. Dzięki wielkie za oglądanie, link do D C w opisie. Yo!